Blokowało mnie, widzowie, bana dostałem. Siema Skels, straciliśmy połączenie z Fortnite. Jeszcze dajesz radę? Ta, jeszcze daję radę. Dzisiaj jeszcze nie grałem ani razu. Elo Brian coś tam. Jest problem, ej, widzowie, a możliwe, że bana dostałem. Muszę zresetować Fortnite'a tak samo jak tego. A ten dalej w to gra? No widzisz to. Wgram to, co mi się podoba. Witam 10 osób na live w totalną chwilę. Ja pierdzielę, coś się stało, nie wiem, wylogowałem mnie z Forta, więc widzimy się już za chwilę. I witam 12 osób na live. Ja mam... Muszę po prostu skończę live'a i wbicie na następnego, więc ja muszę mieć restart. Jaki masz nick? Zaraz ci powiem. Widzimy się za chwilę.